Ty, on czeka, to będziemy długo czekać, a on tam będzie wolne. Popatrz, przecież może jechać, popatrz, ale spokojnie może jechać.
Cicho, ja czekam.
Cicho, nie.
Ale nie, nie, no.
Ej, za dużo przybliżyłem.
A to autobusem może jechać.
Nie, nie, spokojnie.
To on się w ogóle nie zbierał nawet tam. Ty.
To mama.
Weź zapuśćcie ją chyba.
Ty, ja idę tam róg zatrzymam i ty, założycie się?
Oj, oj, oj.
A nie, na prawo będzie.
No, dobra.
Na prawo będzie jechał.
Pojedzie normalnie.
Ty. O, patrz, patrz. Kurwa, brawo, wyjechali jej, ty, niech kurwa jedzie. Niech kurwa jedzie, panowie, niech kurwa. Ty, ona tam skręca w lewo, ona naprawdę w lewo.
No, skręca, skręca. Idę i powiem.
A pierdol. Cicho, Hanna filmuje i żeby się nic nie odzywać.
A też odbyło? Nie, no ja pójdę powiem, bo mi się śmiać chce już.
Z tyłu za nami trąbią, no? My też zatrąbią. Ty.
Patrz, patrz, patrz. Patrz, patrz.
Ty, patrz. Ja pierdolę! Patrz, gdzie ty kurwa jedziesz? Brawo!